Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w drugim odcinku z Retro Przebudowy Juniorami do Chwały z FIFA szesnaście. Rozpoczynamy nasz pierwszy sezon w Serie A. Udało nam się wywalczyć już w pierwszym odcinku awans, ale to może być przysłowiowy gwóźdź do trumny, bo czy my jesteśmy gotowi na Serie A? To przekonamy się w dzisiejszym materiale. Nasz budżet jest śmiesznie niski, milion siedemset tysięcy. Za to to my nie poszalejemy nawet jeśli chodzi o szkółkę juniorów. Tak wygląda nasz podstawowy skład. Oby udało się nim utrzymać jakoś w Serie A, bo to naprawdę będzie bardzo, ale to bardzo ciężka walka. Cele to uniknięcie spadku i jedna szesnasta finał Pucharu Włoch. A jeśli lubicie tą serię, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A tutaj przeniesiemy Wilka do drużyny seniorów. Turniej przedsezonowy, pierwsze miejsce w fazie grupowej, ostatecznie triumf. Pokonana Pogoń Szczecin w finale. I nasz budżet to już cztery i pół miliona. Za takie pieniądze to już coś można robić ze szkółką juniorów. I tutaj jeszcze sprzedaliśmy Laniniego. Przyzwoite pieniądze, następnie Sturaro. Nie był mi potrzebny, mam zupełnie inne plany na drużynę, bez tego piłkarza. No i tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszym meczem w sezonie. Ale oczywiście nie będzie to mecz w Serie A, tylko w Pucharze Włoch. Zaczynam od meczu z Salerno przed własną publiką. Oby udało się wygrać, jesteśmy zdecydowanym faworytem i w tym spotkaniu wygrywamy trzy do dwóch. Tak jest, świetnie rozpoczynamy ten trzeci sezon przygody. No i tu widzicie pozostałe wyniki drugiej rundy Pucharu Włoch. I w rundzie trzeciej trafiamy na Cagliari. Dostaliśmy ofertę prowadzenia reprezentacji Rosji. No jak przystało na prawdziwego Polaka, muszę ją odrzucić. Poza tym od każdej reprezentacji bym odrzucił, ale taką ofertę od Rosji to trzeba pokazać. Jeśli chodzi o pierwszą kolejkę Serie A, to naszym rywalem będzie Pescara. Jak przywitamy się z najwyższą klasą rozgrywkową we Włoszech, zobaczmy, jeden do jednego, nie zaczynamy od porażki i to jest bardzo dobra wiadomość. Kroos do Manchesteru City, Aguero do Paris Saint-Germain i Götze do Juventusu to były najgłośniejsze transfery. My dwóch piłkarzy sprzedaliśmy i nikogo nie kupiliśmy. A jeśli chodzi o skauta, dlaczego go tak długo zatrudniam? Bo nie mogę trafić skauta pięć na pięć. Więc w końcu zatrudnię cztery na pięć, bo szkoda czasu. No i tutaj Milec dostał powołanie do reprezentacji Słowenii, nasz pierwszy reprezentant z europejskiej reprezentacji. No i tutaj Brillante niestety wypada na trzy tygodnie, poważna kontuzja, ale za to możemy Bezucha przenieść do drużyny seniorów, bo wygląda ciekawie. Barella chce pogadać o wynagrodzeniu. Oj, to źle wróży. Coś o tym wiemy. Tak wygląda obecnie nasz budżet na pensje, no i na transfery, chociaż transferów nie robimy, więc z tym mamy spokój. Możemy lekko podnieść tę pensję z dwunastu na trzynaście, bo na szczęście z Barellą bez problemu udało się dogadać. No powiem wam, siedemnaste miejsce po piętnastu kolejkach. Oj, to wróży naprawdę trudny sezon. Niewielka przewaga nad strefą spadkową. Kto wie, może do samego końca będziemy walczyć o ligowy byt. A tak wygląda nasz podstawowy skład. I daliśmy radę Cagliari w trzeciej rundzie Pucharu Włoch. I w rundzie jednej ósmej finału trafiamy na Udinese. No i tutaj kłopotliwa pozycja. Oj, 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 oj. Nie są zadowoleni z naszych defensorów. Pokonaliśmy na szczęście Udinese i trafiamy na Napoli w ćwierćfinale. I przegrywamy jeden do trzech. No niestety to już była lekcja futbolu.
No i tutaj widzimy pary półfinałowe, już bez nas. No i kupili mi piłkarza wbrew mojej woli, ja w ogóle o niego nie zabiegałem. I zarząd mi go po prostu kupił, ja nic z tym nie mogłem zrobić. Widzicie, to jest piłkarz N G I, no ale jako że w tej serii nie mogę kupować piłkarzy, no to z tym piłkarzem możemy zrobić jedną, ale to jedną możliwą rzecz, czyli rozwiązać kontrakt, no i zarząd wyrzucił trochę pieniędzy w błoto. No ale zasady serii to zasady serii. Krychowiak do Liverpoolu, wow! Ależ hitowy transfer reprezentanta Polski, aby poszło mu lepiej niż w Paris Saint-Germain, chociaż w sumie gorzej być nie może, więc bardzo dobrze Grzegorz. To był transfer. No i kontuzja tutaj kolejna, tym razem Thiago Wolański wypada na aż cztery miesiące, ale Bezuch może grać na środku obrony, więc miejmy nadzieję, że godnie zastąpi Polaka. No i pierwszy reprezentant Polski Piotr Sekulski powołany do kadry. siedemnaste miejsce po trzydziestu kolejkach, zaledwie dwa punkty przewagi nad Carpi. No powiem wam, do samego końca muszę drżeć o ligowy byt. Nie będzie łatwo, może ten awans był przedwczesny, ale postaramy się tą właśnie drużyną utrzymać na najwyższym szczeblu rozgrywkowym. No i tutaj Milec jest niezadowolony ze swojej pozycji w klubie, czuje niepewność, pewnie chciałby wrócić do Słowenii. A my w tym momencie Adama Celebana przeniesiemy do drużyny seniorów, Carpi remisujemy w ostatniej kolejce. I czy to dało utrzymanie? Tak jest, szesnaste miejsce, udało się. Pescara, Empoli i Carpi spadają. My zostajemy w Serie A. Nawet wyprzedziliśmy Chievo Verona, a mistrzem został Inter. Mandzukic królem strzelców, drugie miejsce Berardiego, Marlos królem asyst, a w czystych król- kontach królował Handanović. No i tak na sam koniec wygląda nasz podstawowy skład. Prezentuje się naprawdę obiecująco. Fajnie piłkarze się rozwinęli, szkoda kontuzji Thiago Wolańskiego. No ale niestety te kontuzje w FIFA szesnaście często się pojawiają. No i tutaj możecie sobie zobaczyć, kto jak się rozwinął w trakcie sezonu, ile zagrał spotkań. Jeśli któryś piłkarz, piłkarz was jakoś konkretnie interesuje, to w danym momencie możecie sobie zatrzymać filmik i wszystko przejrzeć na spokojnie. Ja jestem bardzo zadowolony, że udało nam się w tym trzecim sezonie utrzymać w Serie A, bo przed sezonem naprawdę byłem pełen obaw. To nie było pewne, że się utrzymamy. Widzieliście, jak ta sytuacja się układała po trzydziestu kolejkach. Mieliśmy zaledwie dwa punkty przewagi nad Carpi, ale ostatecznie wszystko zakończyło się happy endem. No i następne sezony powinny być już odrobinę łatwiejsze. Oby tak było, na to liczę. No i Serie B, Atalanta, Hellas Verona i Perugia awansują do Serie A. No Atalanta z bardzo dużą przewagą nad resztą stawki. Ostatnią drużyną jest Trapani. No i tutaj widzimy rozgrywki Serie A, ale to nie jest najbardziej interesujące w tym momencie. Puchar Włoch wygrywa Juventus. Jeśli chodzi o Superpuchar Chelsea, Ligę Mistrzów zdobywa Barcelona, a w Lidze Europy triumfuje Manchester City jeszcze ze starym herbem. Też się prezentował nieźle. Uniknęliśmy spadku, dotarliśmy dalej w Pucharze Włoch niż zakładano. Tutaj widzimy powołanie na Mistrzostwa Świata. Potem zobaczymy sobie, jak się potoczył ten mundial.
Tutaj mamy jeszcze trochę pieniędzy, więc możemy na spokojnie podnieść pensję, żeby też morale szybowało. Chociaż czy to, czy to ma znaczenie? Dla mnie tak, więc siedemnaście tysięcy tygodniówki to w tym momencie jest najwyższa płaca w moim zespole. No i tutaj chętnie zostanę, Milec mówi, więc ja jestem z tego powodu zadowolony. Świetny sezon. Spełniliśmy też cele w krajowym pucharze, więc możemy kontynuować naszą przygodę. Czwarty sezon Como. Miejmy nadzieję, że pełen sukcesów i jeszcze lepszy niż sezon trzeci. No ale jak wygląda nasz budżet? Bo to jest niezwykle istotne. No powiem wam dwa miliony osiemset. No nadal nie wygląda to jakoś imponująco, ale z sezonu na sezon mamy coraz więcej, chociaż nadal jesteśmy bardzo, ale to bardzo biednym klubem. Cele: uniknięcie spadku, jedna szesnasta finału Pucharu Włoch. No powiem wam, w tamtej Fifie zarząd nie był zbytnio wymagający, a tutaj niestety kontuzja na trzy miesiące wypada Jodłowiec, nasz rezerwowy skrzydłowy. No i sprzedałem tutaj Crispino do Salerno. Musiałem trochę pieniędzy pozyskać, Brillante sprzedałem do Empoli, bo mam ciekawsze opcje. Tutaj nasz turniej przedsezonowy, pierwsze miejsce w fazie grupowej i porażka w finale z A D O Den Haag. Zobaczmy, jak prezentuje się nasz budżet w chwili obecnej. pięć i pół miliona. No za to już można ciekawego skauta na sto procent zatrudnić. No i Mistrzostwa Świata. Zobaczmy, jak spisały się poszczególne reprezentacje. Czy będzie tutaj Polska? Oczywiście, że tak, bo jeden z piłkarzy dostał powołanie, chyba nawet dwóch. Więc tutaj Polska odpada w grupie z Holandią i Irlandią i R P A. No powiem wam, żenujący wynik. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Przynajmniej godnie odwzorowaliśmy mundial. Też w sumie odpadliśmy w fazie grupowej. I tutaj wyniki ćwierćfinałów. W półfinale triumfują Niemcy i Francja, w meczu o trzecie miejsce Argentyna pokonuje Hiszpanię, a w finale Niemcy, Francja i to oni zostają mistrzami świata. No i tutaj kolejne sprzedaże. Pozbywamy się piłkarzy, żeby pozyskać pieniądze, bo tego nam zdecydowanie brakuje. No i tutaj ciekawy junior Matoszewicz zostanie przeniesiony do drużyny seniorów, podobnie jak Mirosław Markowicz. No i Daniel Prijović, który naprawdę wygląda rewelacyjnie. A nasz budżet to sześć milionów. Oj, za to to już można zatrudniać. Czy trafił nam się wreszcie scout pięć na pięć? Zobaczmy. Czy trafił się? Tak jest! Mamy Manfrediniego. No i witamy go. No i tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką. Prijović w podstawowym składzie jest tak obiecujący, że aż musiałem go dodać. Vercelli jest naszym rywalem. Własny stadion, doping kibiców, pierwsza runda Pucharu Włoch i wygrana trzy do zera, spokojny początek, pewny triumf. I możemy już zobaczyć, na kogo trafiamy w trzeciej rundzie. No nie ma tragedii, Chievo Verona. No i taki mamy skład przed pierwszą kolejką ligową. Tutaj liczymy na trzy punkty. Poprzedni sezon rozpoczęliśmy od remisu, udało się utrzymać. Teraz chciałbym zrobić progres i rozpocząć od zwycięstwa. Czy tak będzie? Zobaczmy. Własny stadion i zwycięstwo z Veroną. Tak jest, jeden do zera, rewelacyjny początek. No i też mamy dużo pieniędzy na przedłużanie kontraktów, więc śmiało to możemy zrobić i podnosimy pensję z siedemnastu tysięcy tygodniówki na dwadzieścia i Milec jest teraz najlepiej opłacanym piłkarzem.
No i tutaj widzimy Rodriguez do City, Bale do Napoli, Benezet do Monaco. No Real się wyprzedał, chociaż patrząc tak przyszłościowo, no to niewiele stracili. No i tutaj Rugani, też ciekawy piłkarz, zaproponujemy mu kontrakt. Oferta od reprezentacji Polski, możemy zostać następcą Nawałki, ale niech się Brzęczek z nimi męczy, to nie na nasze nerwy. No i nareszcie Przybecki skończył szesnaście lat, przenoszę go do drużyny seniorów. Tu jeden piłkarz domaga się wyższej pensji, ale ja mu jej nie chcę dawać. No i nawet nie mogę go zwolnić. No, takie życie. No i kolejny chce podwyżki. Same emeryty chcą podwyżki. No, niestety. I czy tego mogę zwolnić? No oczywiście, że nie. Mogę go tylko dodać do listy wypożyczeń. No i całkiem przyzwoita nasza jest pozycja po piętnastu kolejkach, dziesiąte miejsce. Liderem jest Juventus. Atalanta coś sobie nie radzi po powrocie, jest w strefie spadkowej, najgorsza jest Perugia. A nasz podstawowy skład z tygodnia na tydzień wygląda coraz to lepiej i piłkarze też fajnie się rozwijają. Pokonaliśmy Chievo Verona dwa do zera i w jednej ósmej zagramy z Sassuolo. No i tutaj kontuzja zawodnika. Sekulski wypada na cztery tygodnie. No i kolejnych piłkarzy przenosimy. Bacinowicz do drużyny seniorów, Alanowicz również. No i sprzedaliśmy tutaj piłkarza, który domagał się wyższej gaży. Niech sobie radzi w nowym klubie. Podobnie jak Fiette. Dobrze, że udało się go sprzedać. No ale Gantz doznał kontuzji, na szczęście niezbyt poważnej. Po karnych eliminujemy Sassuolo w jednej ósmej finału Pucharu Włoch i w ćwierćfinale trafiamy na Romę. Oj, to nie jest dobre losowanie. I porażka zero do trzech. Oj, ten ćwierćfinał to jest na razie etap nie do przejścia. Tak prezentują się pary półfinałowe. No i widzimy Eriksen do Paris Saint-Germain, Jeffre do Walencji i Xhaka do Liverpoolu. No ciekawe transfery. Kibice Arsenalu na pewno są za, powiedzmy, zadowoleni, że trafił akurat nie do nich. No i tutaj Da Costa przeniesiony będzie do drużyny seniorów, podobnie jak Cuber. No i czy kogoś jeszcze przeniesiemy? Oczywiście tak. Vigorito, no i do tego Ablenowski. Więc sporo piłkarzy trafia do pierwszej drużyny, a sytuacja nie jest nadal zła. trzynaste miejsce po trzydziestu kolejkach. Chciałoby się być wyżej, ale może to jest szczyt naszych możliwości. Perugia cały czas na dnie, ale nasz podstawowy skład z tygodnia na tydzień wygląda coraz to lepiej. No i to jest powód do zadowolenia. No i tutaj menadżer w klubie Newcastle United, czy zaakceptujemy tą ofertę? Odrzucamy i bawimy się dalej. No i tutaj niestety kontuzja zawodnika Bruno wypada na dwa miesiące i w ostatniej kolejce remisujemy jeden do jednego, co oznacza, że zajmujemy na koniec sezonu No niezłe dziesiąte miejsce, powiem wam, jest dobrze. Juventus mistrzem, Inter wicemistrzem. Z ligi spada Bolonia, Atalanta i Perugia. Więc Atalanta tak balansuje między Serie B a Serie A. Jovetic królem strzelców, Jovetic z Felipe Andersonem królem asyst i Handanović najlepszym bramkarzem. Ale powiem wam, Jovetic wykręcił kosmiczne jak na siebie liczby. No w prawdziwym życiu zniszczyły go kontuzje, a potencjał ten piłkarz miał. Obecnie też gra na niezłym poziomie, no ale jednak spodziewałem się, że w swojej karierze osiągnie więcej. No ale gdy nie masz zdrowia, to nawet największy talent niewiele zda, niewiele da. No i tutaj widzimy, jak się rozwijają poszczególni piłkarze, ile notują występów. Pokazuję wam to co sezon, żebyście sobie mogli ładnie porównać. Niektórzy piłkarze, wiadomo, rozwijają się lepiej, niektórzy gorzej. Też ograniczeniem w tych starych fifach jest to, że możemy tylko na raz trenować pięciu piłkarzy. No i to jest dość ograniczające. Jak patrzę na FIFA dwadzieścia jeden pod tym względem, to wygląda to zdecydowanie lepiej, bo teraz ten system treningów jest zdecydowanie bardziej rozwinięty i w jednej chwili możemy trenować zdecydowanie większą ilość piłkarzy, co też przekłada się na fajniejszy rozwój. No i dla mnie FIFA dwadzieścia jeden w tym aspekcie poczyniła bardzo duży postęp i oby to było kontynuowane w następnych edycjach gry. No i tutaj Carpi, Cesena i Pescara awansują do Serie A i będą naszymi rywalami w nowym sezonie, a Lanciano zajmuje ostatnie miejsce. I popatrzymy na krajowy puchar, kto triumfował. Torino ograło Hellas Verona w finale, brawo. Super puchar dla Barcelony, Liga Mistrzów dla Arsenalu, cóż to się stało? A Ligę Europy zdobywa Tottenham. No, będzie ciekawy super puchar Europy w piątym sezonie. To jest jedna pewna rzecz. Uniknęliśmy spadku, dotarliśmy w Pucharze Włoch dalej niż zarząd oczekiwał. Mamy sporo pieniędzy, no ale nie jestem w stanie na razie znaleźć ciekawego skauta. Czy jakiegoś w ogóle mamy? No niestety w chwili obecnej nie, zwolniłem jednego, ryzykuję. No ale na razie nic nie trafię, może jeszcze trafię, przekonamy się. Za to trochę podnieśliśmy pensję, no bo coś trzeba było z tymi pieniędzmi zrobić. A warto piłkarzom dobrze płacić. No Bruno chce opuścić nasz klub, kto wie, będzie trzeba z nim pogadać w nowym sezonie. No niestety skauta żadnego ciekawego nie znalazłem, więc trochę tych pieniędzy przepadło. No ale tak to czasem jest. W FIFA szesnaście niestety trudno jest znaleźć takiego dobrego skauta, bo oni się rzadko rolują. No i to jest ten problem. W FIFA dwadzieścia jeden takiego pięć na pięć jest zdecydowanie łatwiej trafić. No a tutaj trzeba trochę poczekać. No ale kto wie, może to jest jakiś plus. A jeśli chodzi o następny odcinek z tej serii, to na kanale pojawi się już którego? dwudziestego szóstego lipca, więc z tego miejsca zapraszam Was serdecznie. A za, se-, a za tydzień zadebiutuje na kanale nowa seria Przebudowa Juniorami do Chwały z FIFA dwadzieścia jeden.
Drużyną, której nazwy jeszcze nie potrafię wymawiać, z Ligi Duńskiej, ale się do tego czasu, mam nadzieję, tej nazwy nauczę. Więc dziewiętnastego lipca startuje nowa seria, na którą również Was serdecznie zapraszam. Jeśli lubicie takie retro przebudowy, no to zapraszam Was dwudziestego szóstego lipca na kolejny odcinek z tej serii. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!